Dobry wieczór. Pora na deser. Jaki deser? Rogaliki z marmoladą. Dlaczego rogaliki z marmoladą? Bo tak naprawdę potrzebne są tylko drożdże i jakikolwiek dżem marmolada. Nic więcej, jako że naprawdę w lodówce nie mam nic takiego szczególnego, z czego chciałabym zrobić deser, to taki deser, który zawsze możecie zrobić, jeżeli macie po prostu drożdże, mąkę, jajka. Więc zaczynajmy. Do naczynia pięćset gram mąki, dwieście dwadzieścia pięć gram pokruszonych drożdży, no jeszcze masło, sto gram masła, miarka osiem sekund, łyżka cukru, dwa jaja, sto osiemdziesiąt gram śmietany, ja to robię na jogurcie, wymieszać. Dwie minuty, ciasto się wyrabia. No, no i tyle by było zrobienia ciasta. Mamy tutaj takie coś. Wyjmujemy to całkiem sprawnie, jak widzicie, e, na stolnicę. Dzielimy na trzy równe części, mniej więcej. No to co, mamy trzy takie kule. Mamy blachę z papierem i mamy dwa dżemy. Przypomniało mi się, że ten y, dżem marmolada, żeby z tych rogalików to tak nie wychodziło, powinien być w miarę gęsty, więc tak naprawdę no możecie użyć każdego dżemu, ale moja rekomendacja jest użyć raczej marmolady, która jest gęstsza, lub no dżemu, który po prostu nie będzie z nich wypływał. Jeśli zrobicie z innym, no to po prostu ono nie będzie się ciężko je formować i będzie tak ten dżem wypływał i one będą tak nieestetycznie wyglądały. Więc taka, taka moja rekomendacja, ale co kto woli. Ja początkowo właśnie chciałam robić z dwoma rodzajami tych yy, dżemów. Miałam jeden dżem porzeczkowy, drugą marmoladę śliwkową. No ale mi się właśnie przypomniało, że taki tu kiedyś miałam problem, więc pasuje z tym dżemem yy, porzeczkowym i idę tylko w marmoladę, która jest gęsta. Kółko mi teraz wyszło całkiem, całkiem. No i teraz tak, kroimy z góry na dół.
Kroimy z lewa na prawo. Powstają takie cztery ćwiartki i teraz każdą z taką ćwiartek na pół, żeby powstał mniej więcej taki trójkącik o grubości około pięciu milimetrów. Czyli powstaje takich osiem, czyli w sumie będziecie mieli trzy razy osiem, dwadzieścia cztery. No i pamiętając, że będziecie to zwijać rozsądnie tej marmolady tutaj, żeby to tak nie wylatywało. No i teraz tak, rozpoczynając od szerszego boku, zwijamy takie rogaliki. O! Zaginając na kształt takiego księżyca i układamy tutaj, i układamy tutaj na blachę. No i po kolei z każdym, tak? Piekarnik może się już Wam podgrzewać, sto osiemdziesiąt stopni. Widzicie, nawet jak jest gęsta, to czasem no nie wyszedł mi idealny. Niestety tutaj ten dżem, ta marmolada się wyłoniła i nie będzie taki piękny. No i teraz tak. Każdy smarujemy białkiem. No i posypujemy wedle przepisu cukrem pudrem. Cukier puder zrobiony w Thermomixie, czyli zmielony zwykły cukier. Wszystkie posypane, no i lądują w piekarniku na piętnaście minut. A teraz po prostu powtórzyć to dla każdej porcji ciasta. Wracam do Was po jakimś czasie. Widać nasze rogaliki. Niektóre są idealne, o jak ten na przykład, bardzo ładny kształt. Niektóre są mniej idealne, o na przykład tutaj widać, że wychodzi yy, marmolada. Ale spróbowałam jednego. Bardzo dobry, taki troszeczkę drożdżowy, troszeczkę chrup-, chrupki. Piekłam z, w termoobiegu z mm, nagrzewaniem z góry. Mm, jak widzicie, trzy proste składniki: masło, mleko, drożdże i jakaś marmolada do środka. I naprawdę szybki, fajny deserek gotowy. Smacznego!